Drodzy w Chrystusie, bracia i siostry, spotkały się dzisiaj w tej naszej celebracji dwie tajemnice. Tajemnica świątyni, miejsca wybranego przez Boga, miejsca łaski i tajemnica świętości człowieka. Jedna i druga niezwykle trudne, przerastają nas dzisiaj. Ten święty nasz patron Jan Duns aktywnie działał w centrach intelektualnych, w ośrodkach nauki, właśnie w tych miejscach, gdzie dzisiaj utracono poczucie świętości, również poczucie świętości miejsca i nie oczyszcza się świątyń, nie troszczymy się już tam o nie, ale są burzone, palone, zamieniane na różne obiekty takiej użyteczności często bardzo niskiej, codziennej. No i czas, w którym żył, to jest czas, który jest niezwykle szkalowany dzisiaj, zakłamany, ciemna noc średniowiecza. Cóż taki człowiek z takiego czasu, z takiego mroku może nam powiedzieć? Jest taki dawny, taki nienowoczesny. Tymczasem średniowiecze to jest niedzielny poranek zmartwychwstania, jak uważał André Frossard. Epoka właśnie świątyni chyba nigdy nie była tak piękna, tak zachwycająca i tak jednoznaczna świątynia, jak właśnie w okresie gotyku. Katedry, których iglice szturmują niebo, domy Boże wznoszone ze światła, światła witraży, światła mistyki, olśnienia Bożą chwałą. Te cudowne katedry są skamieniałą scholastyką, są modelem myślenia, modelem wiary, mentalności, ale przede wszystkim są modelem uprawiania nauki, dysputy, zdobywania wiedzy. A nasz święty był scholastykiem i krótkie życie swoje, ale bardzo owocne, wzniosłe spędził między klasztorem a uniwersytetem. Cóż takiego czynimy, poświęcając świątynię? Pytał papież Benedykt XVI.
W sercu świata umieszczonym przed Bogiem i przed ludzkością, w uniżonym i radosnym akcie wiary wznosimy potężną konstrukcję materialną, owoc natury i spektakularne osiągnięcie ludzkiej inteligencji, jaka wydała to dzieło sztuki. Wznosi się ono jako widzialny znak niewidzialnego Boga, ku któremu wznoszą się wieże jak strzały wskazujące na absolutne światło i na tego, który sam jest światłem, sam jest wysokością i sam jest pięknem. Katedra przemawia nie tylko słowem modlitwy, ale przemawia kamieniami, liniami, planami, punktami. Zaiste piękno jest jedną z największych potrzeb ludzkości. Jest korzeniem wydającym gałęzie naszego pokoju i owoce naszej nadziei. Piękno objawia Boga także, ponieważ jak On praca nad pięknem daje czyste owoce, wzywa nas do wolności i oddala od egoizmu. I zwrócił papież Benedykt uwagę na to, że była taka potrzeba nieodparta, by to piękno ukryte wewnątrz tego domu ze światła pokazać też na zewnątrz. I te wspaniałe fasady tak naprawdę były rzeźbionym i malowanym traktatem mistyczno-teologicznym, opowieścią o świecie, o odkupieniu, o ostatecznym przeznaczeniu człowieka. Wizualizacja właśnie głębokiej wiary, żarliwej wiary, a szczególnie wejścia, bardzo uroczyste bramy świątyń, portale i tam bardzo charakterystyczny detal, mianowicie postacie proroków, świętych, starożytnych bohaterów, myślicieli, ojców Kościoła, przeskalowane tak do wysokości 2, nawet 3 metrów niekiedy. I na ramionach tych gigantów ducha i intelektu malutkie ludziki, karzełki, współcześni ludzie średniowiecza, niezwykle pokorni, którzy wiedzieli, że właśnie trzeba wskoczyć na ramię takiego olbrzyma jak wizerunek świętego Krzysztofa. Potężna, wielka postać i dzieciątko małe, słabe, bezbronne, które trzeba przenieść poprzez różne zawirowania, niebezpieczeństwa. I tak właśnie ci ludzie, bazując na mądrości ojców, mądrości przodków, wielkich bohaterów, natchnionych proroków, poetów, budowali swoją wielkość. I tak błogosławiony Jan Duns stał się olbrzymem. Kościół go podziwia. Podziwia jego subtelną spójność i rygor najbardziej niezwykłego ze średniowiecznych filozofów.
Postaci, która nigdy nie przestała inspirować, który mimo że właśnie wyłania się z tej odległej epoki, ciągle zaskakuje i tak jakbyśmy go jeszcze wciąż nie rozumieli. Kościół mówi o nim, że w Jezusie Chrystusie wszystko kochał, wszystko pragnął poznać, człowieka, wszechświat, sens historii. Niezwykle otwarty, szeroki umysł. Mówiono o nim, podziwiano w nim subtelne połączenie wiary i rozumu. Wiara i rozum. Zadanie myślenia według tegoż naszego współbrata polega na racjonalnym wyjaśnianiu prawdy objawionej przez religię. Myślenie nam ma pomóc rozpoznać światło, które otrzymujemy od Boga. Filozofia jest zdolna uświadomić człowiekowi swój ostateczny cel, a ten cel jest nie inny jak kontemplacja Boga. Subtelny, subtelny, doktor subtelny. I to jest bardzo niebezpieczne, bo dzisiaj w tym świecie, w którym ceni się siłę, rozumianą jako przemoc, jako władzę, jako panowanie, to gardzimy tym, co subtelne, boimy się tego, bo to jest nieskuteczne, to jest słabe. I właśnie ten nasz święty współbrat pokazuje, że ten paradoks siły, Jan Paweł II nazwał go duchową twierdzą wiary, skałą tego subtelnego doktora. Bo prawdziwa siła to jest czyste serce, to jest pokorny umysł otwarty na łaskę, czekający na światło wiary. I tak zajmował się pięknem i największe piękno widział w tajemnicy wcielenia, która nie jest po prostu interwencją konieczną, bo wypadek grzechu pierworodnego i trzeba naprawić jakąś katastrofę. Twierdził, że nawet gdyby nie było tej katastrofy grzechu pierworodnego, to Chrystus i tak chciał przyjść i by przyszedł. Podziwiał właśnie to najcudowniejsze dzieło Boga, centralne wydarzenie historii, tajemnicę wcielenia. Największe i najpiękniejsze dzieło. A jeśli tak to ujmujemy, to jest to zaproszenie właśnie do podziwu, do wielbienia, do adoracji, nie do panowania nad przedmiotem właśnie swojej pracy naukowej. Jakżeż panować właśnie nad takim pięknem, nad Bogiem samym.
A więc uwielbienie Syna Bożego, Chrystus w centrum naszych myśli, pragnień, uczuć, zainteresowań. To wielbienie Chrystusa, to postawienie Chrystusa jako najważniejszej, centralnej postaci w historii świata i w moim osobistym życiorysie. To jest bardzo uzdrawiające. Czytaliśmy tą obietnicę słowa, że świątynia jest miejscem uzdrowienia. Uzdrowienie, bo uwolnienie od samego siebie, od zniewolenia samym sobą. Dzisiaj jesteśmy właśnie zniewoleni sobą i to jest cała nasza bieda. O wolności dużo mówił Jan Duns Szkot, o wolności właśnie, ale wolność jest w Chrystusie, w Bogu i w tej łasce uwolnienia, gdy pozwolimy właśnie pociągnąć się łasce. Ale oczywiście jako syn świętego Franciszka to doświadczał, odczuwał konsekwencje, radykalne konsekwencje wcielenia, a więc traktował krzyż jako oś wszechświata. Chrystus wcielony to jest Chrystus ukrzyżowany, to jest Zbawiciel, to jest ktoś, kto wziął na siebie naszą biedę, nasze grzechy, naszą słabość. I kontemplował i rozważał tajemnicę zbawczej męki. Ale to nie tylko właśnie krzyż, to nie tylko dróżki, nie tylko Kalwaria, ale to jest Eucharystia, wcielenie to jest Eucharystia, a więc cicha adoracja, a więc dotrzymywanie towarzystwa temu, który jest obecny z nami. Bo miłość Chrystusa, bo Eucharystia to miłość według Jana Dunsa, która jest niezmierzona, jest wielkoduszna i promieniuje na zewnątrz. A więc trzeba się jakoś tutaj pokazywać, być, poddać się właśnie temu promieniowaniu wielkodusznej. A jak wielkoduszna nie muszę się bać. Niezmierzonej na pewno jej nie zabraknie i promieniująca. Nie tylko na Kalwarii, nie tylko w cierpieniu, w krzyżu, ale w Najświętszej Eucharystii, która jest rzeczywistą obecnością i pokarmem pielgrzymów, lekarstwem, ale jest też znakiem jedności i komunii. Jedynie w miłości i miłosierdziu, uczył Jan Duns, będzie nasza szczęśliwość. Pragnienie lub wola miłosna jest po prostu życiem wiecznym, szczęśliwym i doskonałym. O ten chrystusocentryzm upominał się święty Jan Paweł II. Nie może człowiek zrozumieć siebie samego, drugiego człowieka, ani świata bez Chrystusa. Chrystus jest kluczem. Poznać, zrozumieć siebie samego, posiąść, uporządkować, zrozumieć, poznać świat. Bez Chrystusa jest to niemożliwe.
Arcydzieło odkupienia, arcydzieło myśli, planu Bożego to niepokalane poczęcie. Jako arcydzieło właśnie Jego Chrystusowej miłości i Chrystusowego pośrednictwa. I o tym to pośrednictwo jest zagrożone, jakbyśmy zapominali o tym w tym praktycznym naszym życiu codziennym, życiu z Bogiem. Zapominamy o nieodzowności, o konieczności jedynego pośrednictwa Chrystusa. Żadne rytuały, żadne amulety, żadne znajomości, żaden spryt, nic nam nie pomoże, jeśli nam nie pomoże Chrystus. Nikt nie zna Boga, tylko jednorodzony Syn i ten, komu zechce objawić, kogo zechce przyprowadzić. Nie przychodzimy do Ojca inaczej, jak tylko przez Jezusa. To dzisiaj niezwykle aktualne. Tak samo jak aktualna jest ta potrzeba oczyszczenia świątyni, o której mówi dzisiaj Ewangelia. Potrzeba oczyszczenia świątyni naszych serc i potrzeba przylgnięcia całym sercem, całym umysłem i ze wszystkich sił do jedynego pośrednika Jezusa Chrystusa, który właśnie przemienia słabego człowieka w arcydzieło Bożej myśli. Tym pierwszym, największym arcydziełem jest najpiękniejsza z niewiast, Niepokalana Maryja. Papież Benedykt XVI zwrócił uwagę na bardzo pokorną, niezwykłą metodologię uczonego. Metodologia maluczkich, tropem maluczkich. Mówił tak: to, w co lud Boży sam z siebie wierzył odnośnie do błogosławionej dziewicy i co wyrażał w praktykach pobożności, w dziełach sztuki i ogólnie w życiu chrześcijańskim. Wszystko to dzięki nadprzyrodzonemu zmysłowi wiary, sensus fidei, to znaczy otrzymanej od Ducha Świętego zdolności do przyjęcia rzeczywistości wiary z pokorą serca i umysłu. Oby teologowie zawsze wsłuchiwali się w ten głos oraz zachowywali pokorę i prostotę maluczkich. Mówiłem o tym kilka miesięcy temu. Są wielcy uczeni, wielcy specjaliści, wielcy teologowie, mistrzowie wiary, którzy nauczyli nas wielu rzeczy, dotarli do szczegółów Pisma Świętego, dzieł zbawienia, ale nie zdołali dostrzec samej tajemnicy, prawdziwego sedna. Istota rzeczy pozostała ukryta. Są natomiast również w naszych czasach maluczcy, którzy poznali tę tajemnicę. Myślimy o świętej Bernadecie Soubirous, świętej Teresie z Lisieux i jej nowym odczytaniu Biblii, nie naukowym, ale docierającym do serca Pisma Świętego. To potrzeba tego studium na kolanach, na modlitwie, w uznaniu właśnie swojej małości, swoich autentycznych ograniczeń, które tylko Bóg może pokonać.
Błogosławiony Duns Szkot rozwinął temat wolności, jak bardzo aktualny dzisiaj. Jaki tu jest ogromny zamęt. Absolutnie wolny jest tylko Bóg. Chrystus uczył, będziecie prawdziwie wolni, jeśli Syn was uwolni. Nikt nie jest wolny, nasza wolność jest bardzo ograniczona. Kończy się, gdzie zaczyna się płot sąsiada, bliźniego. Prymat woli, rozum i wola idą razem, ale rozumowi oświeconemu wiarą przyznaje się pierwszeństwo. Jakżeż to dzisiaj jest możliwe w tej dobie magicznego marksizmu, gdzie wszystko musi być irracjonalne i wywrócone, a wolność to jest anarchia i zupełne pogubienie. Wolność pogodzona z prawdą. Duns Szkot twierdzi, że wolność, podobnie jak wszystkie zdolności, którymi człowiek jest obdarzony, wzrasta i doskonali się, gdy człowiek otwiera się na Boga, ceni gotowość do słuchania Jego głosu. Kiedy wsłuchujemy się w objawienie Boże, Słowo Boże, aby je przyjąć, dociera do nas przesłanie napełniające nasze serca światłem i nadzieją i rzeczywiście jesteśmy wolni. Najważniejsza jest wiara w Boga, który z nami jest, który nas kocha, który w Chrystusie obecnym z nami objawia swoją miłość, który nas przygarnia, promieniuje ciepłem, światłem swojej miłości i zaprasza nas, chce nas przemienić w świadków właśnie Jego miłości. To jest najpiękniejsza propozycja, jaką otrzymujemy od Boga. Chciałem zakończyć słowami krótkiej modlitwy Jana Dunsa. O Panie, Stworzycielu świata, udziel mi łaski wiary, zrozumienia i uwielbienia Twego majestatu i wznieś mego ducha ku kontemplacji Ciebie. Amen.